Dzień dobry.
Tego nie będzie. Ile lat znają się państwo młodzi?
Nazywam się Jerzy Ochlak. Słucham?
Ile lat znają się państwo młodzi?
Tak. Zgadzam się z panią, bo jest to trafna odpowiedź. Tak, tak.
Gdzie się poznali?
To jest bardzo dobre pytanie. Nawiązując do tego pytania, które było poprzednie, jest to też dobre pytanie, bardzo trafne.
Prosimy o odpowiedź.
Zgadzam, bardzo, bardzo się zgadzam z moim przedmówcą. Tak. An. Nie, ja mogę, bo mi się udusi zwierzaczek, przepraszam. O, przepraszam. To jest Duduś. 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 Duduś, nie, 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 Duduś.
Niech Duduś powie, gdzie się młodzi poznali.
Gdzie się młodzi poznali? Duduś nie ma. Gdzie się poznali? Duduś. No nie wiem, gdzie się poznali. Bo ten. W kinie.
Jakim samochodem jeździ pani młoda?
Duduś, przestań. Pani młoda jeździ samochodem. Jakim samochodem? Mój wujek zawsze mówił, że wszystkie samochody na F to są niedobre. Fordy, Fiaty i Francuzy.
Gdzie para młoda będzie mieszkać po ślubie?
Jak ich gdzieś przyjmą, to pewnie w Iławie.
Co będą mieli pie... Co... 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 I teraz Dudusia zdaniem, co młodzi chcieliby mieć pierwsze?
Mogę prosić o powtórzenie pytania?
Co młodzi chcieliby mieć pierwsze? Syna czy może córkę?
No nie wiem, syn jest dobry, bo dzieci do domu nie przyniesie, nie? A córka dobra, bo przyniesie, nie? Duduś! Zostaw panią. No, ja będę mówił, że bliźniaczki. Bliźniaczki. Życzenia. 100 lat, 100 lat, niech żyją, Duduś, przepraszam. Niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, Duduś, puść, puść panią, puść panią, puść panią, Duduś. No, niech żyją nam, niech żyją nam.
Dziękujemy. Ile lat znają się państwo młodzi?
Dużo. Na pewno dużo. No tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Więcej niż 10 na pewno. Musi być dokładnie. No to tak dużo.
Państwo młodzi znają się podobno około 5 lat.
18 było. Pamiętasz?
18?
Bo ja...
Ile lat się znają państwo młodzi?
Ale my czy...
Nie my!
Ja myślę, że z 5.
No ja mówię, że z 18.
Gdzie się poznali?
Na planecie zwanej Ziemia.
Gdzie się poznali? Na weselu podobno u Agnieszki. Nie.
W kinie.
W kinie.
Gdzie się poznali? Nie wiem, na jakiejś, tak? Marysia, pomagaj.
Na weselu około 10 lat temu.
Co?
Na weselu twojego taty.
O. Nie wiem. Nie mam pojęcia. W dyskotece?
Jakim samochodem jeździ pani młoda?
Czterokołowym. Z kierownicą.
Renault Twingo.
Ładnym właśnie. <laughs> Nie wiem.
O Boże, tego to ja nie wiem. Maluchem.
Renault Twingo.
Gdzie para młoda będzie mieszkać po ślubie?
W jakimś mieszkaniu albo w domu, w czymś z dachem, z czterema ścianami, z klamką, z drzwiami, z oknem.
No, w domu. Koniecznie.
Niewątpliwie będzie mieszkała w Iławie.
A ona w Iławie na Słowackiego 1.
To samo.
Co twoim zdaniem młodzi chcieliby mieć pierwsze, syna czy może córkę?
Bliźniaki. Dwujajowe.
Trudne pytanie. No. Przypuszczam, że parkę. Chłopaka i dziewczynę.
Ja myślę, że im wszystko jedno.
No też tak uważam.
Syna.
Nie no, syna. Syna, syna.
No to tak, ja bym chciała bardzo szybko być ciocią, więc pospieszcie się. Dziękuję.
No, oby im się szczęściło. Uśmiechu na każdy dzień i znoszenia łatwych i trudnych dni.
Dużo, dużo miłości.
Dużo miłości.
Och, oni dzisiaj tyle rad życiowych wysłuchali, także wytrwałości. Życzymy wytrwałości.
Tak, jeszcze wyrozumiałości, miłości, spokoju i nie wiem, poczucia humoru. O.
Więc życzymy im wszystkiego, co jest najlepsze, co im przyniesie szczęście na początku i żeby to szczęście się ciągnęło jak najdłużej. Żeby się nawzajem szanowali, żeby dawali sobie miłość i okazywali sobie szacunek właśnie. To jest ważne.
I dzieciątka szybciutko, żeby był ten sam rocznik co nasze.